Siemaneczko, z tej strony Edek, a to jest piąty odcinek z Skywarsów. Jesteśmy na serwerze M S G, na arenie nie pamiętam jakiej. Miałem to nagrać z Kamadim, ale on nie miał czasu. Skończył mu się czas. Tak, tak powiem, musiał kończyć. Mm, ja... Mm, może wygram tą arenę, chociaż znając moje szczęście to nie. I tak zrobimy, że ja sobie zetnę te drzewo. I mówiąc tak, dziękuję wam za dobrze spędzone pół roku, chociaż że już jest dwa tysiące piętnasty, ale ja zacząłem nagrywać od maja czy sierpnia, jakoś tak. I yy, sorry za... Znaczy dziękuję wam za to, że dobrze spędziłem ten rok na YouTubie. To był mój pierwszy rok, pół roku. Dziękuję wam. I co ten gościu odwala? Ja się do mnie nie przekopuje. Ja gościa wniosę. Pa. Pat. Co? Ty we mnie rzucasz? Ty we mnie... Nie, ja się przekopuję do kogoś. Ja tak nie gram. I tak sobie pójdziemy teraz z kosem. O nie! Czemu ja za... mi się zawsze tak robi? E, e, patrz. No i to ja kocham na A S G, że można się tak fajnie zbagować i można żyć. Mogłem grać na shaderach, ale... Ten ma łuk, nie! Nie to. Zdedałem. Pierwsza arena skończona. Wchodzimy na arenę lodową. Jedna z moich ulubionych arenek. No od razu na spawna pójdziemy. Jak na razie mamy dobre itemy, jak widzicie.
Mamy, jak widzicie, strasznie wielkie szczęście. Nie, patrzcie, nie trafiłem. Skończy mi się strzał, nie. No dawaj, dorzuć. O! Niech to! Dzisiaj mamy pecha, ale tytuł to nie będzie pech, bo już z B F A cztery jest odcinek pech. Tak. Idziemy na dynię. O, kolejna taka sama arena. Oprócz tej to jeszcze jedną sobie zagramy. Idziemy na kogo by tu iść. No i pierwszy kill zaliczony. Ten na mnie już z łuku. No dawaj. O, już działa klawiatura. Mm. Przez chwilę tak jakby nie działała mi.
Mój kill. Tak, mój kill. Tak, mój kill. Yeah. Idziemy na tamtą wyspę do tego gościa. Ile? Dwóch gości zostało i on mnie dead. czterysta cztery monety mamy. I tak myślę, że teraz możemy zakończyć ten odcinek. Lajkujcie, subskrybujcie mój kanał i do następnego razu. Cześć!